Siemanko, z tej strony Oskar Dada dla mymma. Dziś moim rozmówcą będzie Dawid Kasperski. Witam Cię bardzo serdecznie.
Cześć, witam.
No, chciałem zacząć od tego w ogóle, kiedy i jak się dowiedziałeś o tej walce dla organizacji K S W, no bo tak nie, niewielu fanów się spodziewało twojego występu w M M A z Vasil Ducar, twoim rywalem, więc od kiedy wiesz o tej walce i w ogóle jakieś kulisy tych całych negocjacji?
<clears throat> O walce nie usłyszałem ani nie tak wczesno, ani nie tak dawno. W całkiem dobrym momencie, więc tylko decyzja musiała zapaść dosyć szybko. Bodaj, bodaj zastanawialiśmy się nad tym, znaczy zastanawialiśmy się. Chyba upłynęła jedna noc czy jedna doba i podjęliśmy się tego, także błyskawiczna reakcja.
Fani M M A mogą nie do końca kojarzyć twoją, twoją osobę. Co prawda masz wiele sukcesów w kickboxingu, ale to też było parę lat temu. Jakbyś mógł przybliżyć tym młodszym fanom, ale też tym, którzy nie do końca siedzą kickboxing, twoją postać, twoje osiągnięcia w kickboxingu, no bo jest ich naprawdę sporo.
Zdaję sobie sprawę, że można było o mnie przez chwilę zapomnieć, gdy mówimy o troszkę starszej widowni. Na temat młodszej widowni oczywiście mogli mnie jeszcze, nie mieli mnie jeszcze okazję poznać. Miałem blisko pięcioletnią przerwę od regularnych walk. Ja się wywodzę ze sportów stójkowych przede wszystkim, głównie rywalizowałem w kickboxingu, w K jeden i w Muay Thai. Już od dwa tysiące szóstego roku do mniej więcej dwa tysiące, do dwa tysiące dziewiętnastego roku toczyłem pojedynki. Potem była chwila wycofania się po to, żeby wszystko poukładać od nowa i wracamy w tym momencie. Um, taka, takie, takie jakby taka forma, powiedzmy, last minute i w nowej dyscyplinie. Także dużo zmian.
Aczkolwiek pamiętam, że młodsza publika może ci kojarzyć, tutaj temat może nie do końca sportowy, ale z trenowania freak fighterów, więc powiedz mi w ogóle, jak, jak wspominasz, czy, czy odczułeś po tym jakiś wzrost popularności, bo miałeś ich kilku pod swoimi skrzydłami, no i czy, czy w ogóle jak wspominasz ten okres i dlaczego w sumie się wycofałeś z tego pomysłu? Jakby nie chcę wchodzić w szczegóły całych tych walk, tylko
Czy jeszcze raz, z jakiego pomysłu się wycofałem?
no dlaczego jakby, znaczy mam wrażenie, że już nie, nie zajmujesz się trenowaniem freak fighterów, albo przynajmniej gdzieś o tym nie słyszałem i dlaczego po prostu już się tym nie zajmujesz, tylko czy post-, wolałeś postawić na swoją karierę, czy po prostu jakieś inne sytuacje się wydarzyły?
Nie, to bardziej mm, wygląda w ten sposób, że prowadziłem, przede wszystkim zajmowałem się, pilotowałem Sergiusza Górskiego, pseudonim Nitro, Nitrozyniak, więc od niego zaczęła się moja przygoda z, ze światem freak fightów. W tamtym momencie regularnie, regularnie prowadziłem, trenowałem Sergiusza, po czym Sergiusz po dwóch walkach, które stoczył, wycofał się z, z rynku sportu walki, zaczął się zajmować najważniejszą sprawą, czyli swoim zdrowiem. Potem gdzieś epizodycznie jeszcze brałem udział w, we wspólnych treningach z braćmi Malczyńskimi, czy z taką, mieliśmy taką drużynę, taką ekipę, która <clears throat> trenowała w, w tych samych dniach, w tej samej godzinie. Także to był taki moment wtedy i więc automatycznie Sergiusz, jeżeli, jeżeli wycofał się z walk, to mamy teraz kontakt ze sobą towarzyski. Dzisiaj, dzisiaj mamy ustalone spotkanko, pogadamy sobie o wszystkim i o niczym. Także tu, tu nie, nie ma mowy o żadnym wycofaniu, tylko naturalna kolej rzeczy.
Jasne, rozumiem. To jakby był taki temat poboczny, bo jednak najbardziej interesuje mnie twoja historia sportowa. Powiedz mi, przejście do M M A, czy to było planowane od dawna, czy to był totalny spontan po odzewie ze strony organizacji K S W?
Na pewno w głowie miałem pierwsze swoje zastanowienie już dłuższy czas temu. Fizycznie nie, przez dłuższy czas nie podejmowałem żadnych kroków ku temu, ale coś mnie w tę stronę akurat ciągnęło, prowadziło i w momencie, kiedy wyszła propozycja ze stoczenia walki dla największej europejskiej organizacji, dla giganta, to tak jak powiedziałem, to wystarczył dzień, żeby podjąć taką decyzję, bo wiele czynników się złożyło na to, żeby akurat w tym momencie to zrobić. Tym bardziej, tym bardziej rywal też jest bardziej z płaszczyzny stójkowej, ma rekord walk przede wszystkim pięściarskich. Ma doświadczenie między trzema a pięcioma walkami w formule M M A. Także to nie jest... Także w tym momencie ja nie jestem w roli faworyta, ale to może być walka przede wszystkim widowiskowa, jeżeli będziemy szli, będziemy szli przede wszystkim w wykorzystywane umiejętności, które szlifowaliśmy przede wszystkim.
A powiedz mi, czy wcześniej, wcześniej w ogóle były jakiekolwiek propozycje e, twoich walk w organizacji, e, przepraszam, w formule M M A, jakieś inne organizacje się odzywały, czy to była jakby pierwsza taka oferta w ogóle w twoim życiu?
W formule M M A, tak? Bo
Tak, tak, tak.
w ostatnie, przez ostatnie dwa lata, może dwa i pół roku, dostawałem propozycje też z federacji na gołe pięści tego rodzaju, ale jeżeli chodzi o M M A, to, to, to faktycznie pierwsza K S W.
E, powiedz mi, gdzie właściwie przygotowujesz się do, do, y, do walk w M M A? No bo na Tapologii jest pisany Puncher Wrocław, y, więc nie wiem, czy to jest dalej aktualne, czy wiem, że też gdzieś wstawiasz Insta Stories z, z treningu z braćmi Oleksiejczuk, więc interesuje mnie, gdzie tak właściwie przygotowujesz się do startów w M M A.
W, trenuję M M A przede wszystkim w, w klubie Samurai Gym z grupą Artnox. Też trenuję w klubie Skorpion Krępice, tuż nieopodal Wrocławia. Także to są te dwa miejsca, w których doskonale swoje parterowe umiejętności. Trenuję też w K K S Kalisz, sekcja sztuk walk, ponieważ tam jestem trenerem, prowadzę sekcję sportu walki i tam też korzystam z tego, z tego miejsca. A ostatnimi czasy też byłem na takim krótkim obozie treningowym właśnie u, Ole, u braci Oleksiejczuków, z racji, z racji, że Michał przy-, przygotowuje się do swojej najbliższej walki w U F C i um, zaprosił mnie do swojego obozu przygotowawczego, ponieważ potrzebował strikerów, przygotowując się pod zawodnika przede wszystkim z umiejętnościami stójkowymi. I, i też ja przy okazji skorzystałem z jego, z jego warsztatu parterowego.
Właśnie a propos, y, Michała też chciałem później podpytać, ale, y, teraz ciekawi mnie, jak ci idą treningi parterowe? Czy szybko to łapiesz? Bo dla przykładu, no Arek Wrzosek, o którym też zresztą później porozmawiamy, no mówi, że łapie te, te umiejętności parterowe, no jak, jak gąbka wręcz się chłonie. Ale jak to wygląda u ciebie? Czy ty z łatwością ci przychodzi te przeistoczenie się, y, jednak troszeczkę w tego zawodnika parterowego? No wiadomo, że nigdy nie będziesz, y, znaczy nie chcę tutaj stawiać żadnych osądów, no ale wiadomo, że, że tu raczej będziesz stawiał na defensywę, ale jak ci, jak ci idą te wszystkie, te całe treningi, jak idą te przygotowania parterowe?
To ja się mogę posiłkować przede wszystkim słowami ludzi, którzy, którzy mają o mnie już jakąś opinię, ponieważ obserwowali mnie. Dlatego nie chcę sam, nie chcę wydawać samosądów, więc tutaj posilę się słowami od właśnie Michała Oleksiejczuka, który powiedział do mnie szczerze, że widzi, że mam, że mam do tego talent, czy do tego jakąś, jak, jak, jakiś zmysł i Więc to jest jego zdanie, to jest, to jest, to jest jego opinia przez wzgląd na to, co widział, gdy z nim trenowałem. Podobne rzeczy są w stanie powiedzieć też w, tutaj, w, tutaj, gdzie trenuję w Samuraju, ludzie z Art Noxa czy Artur Gwóźdź, który będzie u mnie też w narożniku między innymi. Też zauważył, że szybko reaguje na wskazówki czy na sugestie, które, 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 które mi podrzuca w trakcie sparingów. Także ten parter, ten parter mi się akurat całkiem fajnie zaczyna kleić. Reszta to jest kwestia czasu, żeby złapać jakieś naturalne odruchy podświadomie. To wymaga trochę więcej jednak wprawy, ale na tyle, na ile jesteśmy teraz przygotowani, to, to uważam, że optymalnie wykona, wykonałem swoją pracę i jeszcze wykonuję, bo zostały dwa tygodnie.
Chciałem teraz podpytać troszeczkę o twojego rywala. Vasil Ducar mieszał starty w kickboxingu, boksie, M M A, Muay Thai. Sam wywodzisz się ze sportów stójkowych. Czy ten zawodnik był ci już wcześniej znany, jak przyszła oferta od K S W, to wiedziałeś, że już na kogoś przygotowywać, czy musiałeś gdzieś obadać trochę jego walk, przeanalizować jego styl? Jak to, jak to wygląda? Czy jest to zawodnik znany w środowisku tych sportów stójkowych?
Ja pierwszy raz o nim usłyszałem tylko w chwili, gdy mi go zaproponowano. Nigdy wcześniej nie wiedziałem, nie, nie wiedziałem o nim niczego, to też nie zgłębiałem za bardzo e, świata e, pięściarskiego gdzieś spoza granic kraju. E, Za to usłyszałem chyba już dwie opinie od moich kolegów ze świata boksu w Polsce na temat jego, na temat jego osoby. Także różne wskazówki już mi jakoś, już mi czemuś posłużą. Ja się nim wcześniej faktycznie nigdy nie interesowałem. Teraz opracowujemy na niego założenia.
A jak wygląda twój kontrakt z organizacją K S W? Czy jest to jakby jednorazowy wypad i potencjalnie później będziecie negocjować dalsze występy, czy masz już podpisany kontrakt na wie-, na większą ilość walk i twoja przyszłość w organizacji jest już pewna?
Nie, tak jak mówiłeś, tak jak na początku wspomniałeś, to od tego występu, od tego występu będzie zależało to, co będzie ze mną w przyszłości tu w federacji.
A czy od tego występu zależy twoja przyszłość w, w M M A, czy już jakby, no mówiłeś, że dobrze łapiesz ten parter, ale czy chciałbyś postawić na to w przyszłości, czy, czy to jest jakby sprawdzian i, i zależnie od wyniku będziesz albo stawiał na M M A, albo wrócisz do sportów uderzanych?
Znaczy, ja, ja, ja widzę siebie w ten sposób, przykładam się do, przy, przy, przykładam się do każdej walki w najbardziej możliwie dobry sposób, jak najlepszy sposób. I jeżeli ta walka mi się dobrze poukłada i będzie perspektywa kolejnych, to gram w to cały czas w ten sam sposób, na tej samej zasadzie. To nie jest dla mnie jednorazowa przygoda. To nie jest dla mnie jednorazowa przygoda. Gdzieś w sobie czułem od pewnego czasu, że chciałbym się jeszcze bardziej um, jeszcze bardziej rozwinąć przekrojowo. Jeszcze nie wiedziałem, co dokładnie za tym stoi. Wiedziałem, że chciałbym się jeszcze bar- chyba chcia- stać bardziej uniwersalny, jeżeli chodzi o płaszczyzny. Stójkowa, parterowa. I, no i tak się stało, że to do mnie przyszło.
Jasne. Wróćmy do tematu braci Oleksiejczuk. Jak ci się inaczej, no skoro powiedziałeś, że Michał wziął cię do, do swojego jakby teamu, żebyś mu pomógł w przygotowaniach, to powiedz mi, jak ciężko imituje się styl Michela Pereiry? No to jest naprawdę bardzo ekwilibrystycznie walczący.
Jak to? Powtórz pytanie.
Jak ci się, jak, jak ci się wcielało w postać Michela Pereiry, bo to jest bardzo ekwilibrystycznie walczący stójkowicz. Czy naprawdę te jego akcje są niekiedy szalone, czy udawało ci się, nie wiem, imitować jego styl?
Odwzorować. Czy mi się udało odwzorować jego nieszablonowość?
Tak, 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 dokładnie.
Na kilka rzeczy postawiliśmy w trakcie tych przygotowań. To, co wewnątrz, to zostaje wewnątrz, ale mieliśmy założenia. Mieliśmy założenia. Ja też się pewnych rzeczy trzymałem, więc tak, no wcielałem się w jego rolę, zmieniałem pozycję, na o, pracowaliśmy w obu pozycjach. Michał jest zadowolony. To są jego słowa i to mi bardzo akurat schlebia, że sprostałem w jego okresie, w jego obozie przygotowawczym jego oczekiwaniom, jego i jego kolegów treningowych.
Trzymając się dalej tego tematu, no na macie byłeś jakby widziany z bardzo dobrymi zawodnikami, no Konrad Rusiński, Czarek Oleksiejczuk, e, Kamil Oniszczuk. Skoro powiedziałeś, że...
Bartek
Jeszcze raz?
i Bartosz Szewczyk też między innymi.
Tak, Bartek Szewczyk, dokładnie. E, powiedz mi, z kim, kto był jak tak naprawdę twoim głównym partnerem, nie licząc Michała, któremu pomagałeś, e, który jakby pomagał ci w przygotowaniach do twojej najbliższej walki?
Przede wszystkim Michał był moim sparring partnerem, ale na równi każdy. Każdy. Tutaj nie było żadnego zastanowienia się z kim mniej, z kim więcej. Nie, praktycznie wszyscy są o podobnych warunkach fizycznych. Ciut niższa lub ciut wyższa kategoria wagowa, ale w momencie, w momencie przedstartowym te wagi są ciut też wyższe u każdego z nich. Podobne warunki fizyczne, jeżeli chodzi o wzrost. Także tu wymienialiśmy się wszyscy na tak, jak to szło w trakcie.
E, Arek Wrzosek, to jest jakby mój kolejny temat. E, ostatnio mieliście okazję razem prowadzić seminarium w Kaliszu, wstawiałeś takie Insta Stories. Czy sam Arek ci dał jakieś rady, podpowiadał, czy, czy może dawał jakieś po prostu rady przed twoim debiutem w M M A, no bo on już ma cztery walki na koncie, no zdecydowanie przygoda w jego przypadku udana, ale czy, czy on gdzieś starał się dołożyć cegiełkę do twoich przygotowań?
Tak, tak. Arek prowadził u nas w, w K K S Kalisz sekcja sztuk walk seminarium, więc skorzystaliśmy trochę na początku nie korzystałem z treningu, który, czy z seminarium, ponieważ się zagadaliśmy, mieliśmy mało czasu, mało się widzieli, długo się nie widzieliśmy, więc mieliśmy mało czasu, żeby pogadać. Także udzielił mi kilku wskazówek, jeżeli chodzi o początek. Tak, była wymiana zdań, była wartościowa wymiana zdań z Arkiem. Co tu więcej mówić? Kilkoma rzeczami się ze mną podzielił, tak.
W porządku. Według portalu Tapology pochodzisz z Starachowic, aczkolwiek ostatnie, o, ostatni czas spędzasz we Wrocławiu, więc powiedz mi, czy inaczej. Z Wrocławia do Liberca jest właściwie rzut beretem, zresztą na, na, na przykład rozmawiałem z Kacprem Kozierzębskim czy z Łukaszem Charzewskim, no to od nich jedzie naprawdę bardzo dużo osób, ale czy od ciebie z Wrocławia przyjedzie jakieś grono kibiców, sprzedajesz jakieś, jakąś liczbę biletów, czy przyjedziesz tam, że tak powiem, sam do Paszczy Lwa?
Przyjedzie garstka osób na pewno. Ja zostałem ogłoszony w karcie walki jako ostatnie zestawienie. I już hala była w większości wyprzedana. Z tego, co się orientuję, ale nie jest to, nie jest to potwierdzona informacja. Doszły dodatkowe sektory, żeby była możliwość dokupienia jeszcze, wykupienia jeszcze biletu na udział. Ale wiem, bo dochodzą, dostaję, otrzymuję wiadomości od moich najbliższych, od, od znajomych, od ludzi, którzy czekali na mój powrót po dłuższym czasie i że będą obecni na, na miejscu. Nawet, ale jeżeli tak, ta gala jest nieopodal Wrocławia, więc też mam kolegów z innych klubów wrocławskich, także to się wszystko będzie zazębiało też jako jeden, jedna drużyna.
Już na właściwie sam koniec, bo myślę, że twoje całe przygotowania, twoja osoba jest e, omówiona i, i fani zdecydowanie e, mogli cię, cię poznać. Chciałem poznać twoją opinię. Jako osoba, która wywodzi się ze sportów stójkowych, sam, tak sam powiedziałeś, całe życie praktycznie z tym spędziłeś. No, przed nami walka, która poróżniła chyba całe społeczeństwo bokserskie i M M A. Mamed Chalidow, Tomasz Adamek w boksie, sześć rund, duże rękawice, klatka.
No.
Jaka jest twoja opinia? Jako osoba, która przeżyła jakby y, dużą część swojego życia w tych sportach uderzanych, jak widzisz szansę Mameda w starciu y, jakby szermierce na pięści z Tomkiem Adamkiem?
Sześć rund, duże rękawice, klatka, oktagon. Ja tak nigdy nie stawiam za pewnik, kto wygra, mimo tego, że czasem na papierze ktoś jest kompletnym zwycięzcą. Biorę pod uwagę, jak czasami bawię się w taki wewnętrzny hazard, to biorę pod uwagę kilka czynników. Pierwszy, nie, nie wiem dokładnie, jaka jest różnica wiekowa między nimi. Nie wiem, czy Tomasz Adamek jest już po pięćdziesiątce, czy nie.
Nie, cztery lata bodajże. Tomek Adamek, a Tomek Adamek czterdzieści siedem, y, Mamed czterdzieści trzy.
Okej. Okay. Jest nie jest aż tak duża różnica, e, przeważająca na korzyść Mameda. Przeważająca na korzyść e, Tomasza Adamka jest, e, jest, jest dystans rundowy. Czym dalej w las, tym może mogą być większe kłopoty Mameda z uwagi na to, że Tomek tych rund przerobił mnóstwo w swoim doświadczeniu, więc potrafi, możliwe, że potrafi się odnaleźć w wielu więcej sytuacjach podczas walki.
Mamed Chalidow jest, ma zmysł, ma timing, ma taki instynkt, taką czutkę, że on potrafi znaleźć moment i się wstrzelić. Jest też silny, jest dynamiczny, patrząc po, przez pryzmat jego walk. Ma też to uderzenie, które potrafi kończyć pojedynczym, potrafi walki kończyć pojedynczym uderzeniem, ale jednak to są duże rękawiczki, duże, to są jednak duże rękawice. Tomek ma dużo lepsze, dużo <laughs> większe doświadczenie faktycznie na papierze przez wzgląd na to, że też umie pewnie lepiej wykorzystywać defensywę, pracę na nogach. Na papierze zwycięzcą jest Adamek, ale jest taki jeden czynnik, który, który może zadecydować o zwycięstwie każdego, to jest właśnie taka, takie wejście w tempo. I u mnie pół na pół, nie wiem kto.
Jasne, dziękuję Ci bardzo, Dawid, za, za wywiad. Cóż, no życzę dużo zdrowia no, na tym ostatnim już etapie przed walką, no i jak najbardziej no, życzę powodzenia, mam nadzieję, myślę, że wszyscy fani w Polsce trzymają kciuki, więc baw się dobrze w klatce, tak, tak, tak to ujmę.
Dzięki.
Udanego debiutu życzę.
Dzięki. Bardzo dziękuję za wsparcie. Pozdrawiam wszystkich.